Każdą sobotę od godziny trzeciej trzydzieści do godziny czwartej specjalny program sponsorowany tylko i wyłącznie przez R T V.
A ty sprawdzasz, jak mnie słychać?
Słychać na pewno, no. Dobra, grzejemy, nie? Coś tam.
Tak.
Na pewno uda nam się przekazać najciekawsze informacje odnośnie R T V Chicago.
Witam Państwa. A R T V Chicago. Witaj, Radku, tak jak powiedziałeś, zaczynamy przekazywać Państwu informacje dotyczące naszej działalności.
Działalności tutaj
Rozmawiamy na Hangout bezpośrednio na żywo, natomiast internauci mogą w tym czasie zadawać pytania właśnie.
także na czacie.
To jest tytułem wstępu. Ja zapraszam w przyszłym tygodniu na naszą audycję, która będzie, która nosi nazwę Radiowizja na, w internecie na stronie radiowizja kropka u s.
Czy Państwo mogli ja?
Oglądać nas w studio, oglądać materiały, które będziemy przedstawiali z programów telewizyjnych z poprzedniego tygodnia oraz będziemy zapowiadali to, co wydarzy się w następnym tygodniu na żywo lub w naszym studiu. Więc tyle byłoby na dzisiaj, krótkim, krótkim wstępem tego, co czeka Państwa za tydzień i w kolejnych tygodniach. Dziękuję bardzo i do usłyszenia oraz do zobaczenia.